To jest One Chip Challenge. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym filmie. Tym razem jest to czwarty odcinek z Testowańska, edycja One Chip Challenge. Tak jest. Uff, to będzie ciekawe. Z racji, że One Chip Challenge to bardzo popularny challenge. Uff. I w końcu zdecydowałem się na ten challenge. I zobaczcie, jak to opakowanie wygląda. Jeszcze raz możecie na nie spojrzeć. To jest plus 16. To jest very, very spicy. Hashtag Hot Chip Challenge dla zasięgu. Proszę pisać w komentarzach. I uwaga, mam jeszcze tą wodę na oczywianka, żeby sobie popić, jakby coś poszło nie tak. Uch, ale to będzie. To będzie masakra. O matko. Ale już dobra, ryzyk fizyk. No, nie mogę otworzyć. O, what the fuck. Jeśli ten odcinek będzie plus 18, to wybaczcie. Ech. Ach, kurczę. I uwaga. Proszę Państwa. Tutaj to się prezentuje. Hot Challenge Survived. I tutaj jest jeszcze jedno. W kształcie tego grobu. O matko, ale to będzie masakra. Ach. To jest chips w opakowaniu. Ja raczej wezmę ten, magicznie to otworzę. To jest rękawiczka, żeby nią jeść. Ja będę jadł prawdopodobnie lewą ręką, tą oczywiście. Wodą będę popijać, jakby coś poszło nie tak. No i co? Cóż mogę powiedzieć?
Denerwuję się. Ej, co ja obciąłem? Co obciąłem? A dobra. Już mi tak serce bije. No matko. Dobra, trochę to zajmie te układanie rękawic. No to dobra. Ja to już schowam. O, rzecz, dobra, później się tym zajmę. I widzicie, jak to będzie wyglądać. O Boże, Chryste Panie. To jest jeden. Ja muszę całego zjeść to na szybko. O Jezu Chryste, ale to będzie masakra. Chociaż zalecają, żeby połowę. No dobra. 3, 4. Nie, dobra, muszę popić. Uff. Aż się popłakałem. Na jakie ja pomysły wpadam? No widzowie! O, <laughs> o Jezu! O, nie wiecie, co się ze mną stało. O Jezu Chryste, Panie.
Ledwo mogę oddychać. No nadal czuję ostrość. Nawet ręka mi nie może pomóc. Dobra, popiłem sobie troszkę mlekiem. Kurde, mogłem kupić sobie mleko. Nie wiem, jak to przełknę, ale będę musiał. Nie wiem, ile to będzie trwało. O Jezu. A więc to wszystko na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie i subskrypcję i do następnego. Cześć.